Ostatnio widziałem na TikToku urywek nagrania swojego live'a, gdzie na kopii świata kończyłeś beacon z netherite'u na game modzie i ludzie w komcie wyzywali, że oszukujesz. To był Snapcraft cztery. A podeślij z ciekawości, byśmy popatrzyli na te, e, na te komentarze. Ja lubię się z tego pośmiać. Dobra, zobaczmy tego tiki tiki toka. Tego tik-taka małego. Tidzimi chwali się, że ma...
Równo jestem najlepszy.
O Jezu, czemu ludzie nagrywają mikrofalówką dźwięk?
Jestem naj...
Dlaczego?
Równo jestem najlepszy. Mam największy level na świecie uczciwie zdobyty. Mam najwięcej netherite'u na świecie uczciwie zdobytego. Jestem po prostu mistrzem. Niesamowitego. Polecam wam tę nową metodę kopania tego netherite'u, bo to jest cudowne. To jest po prostu cudowne. Można mieć z tego tyle beaconów, że to jest szok. O kurczę.
Gdzie serca?
Można mieć z tego tyle beaconów, że to jest szok po prostu.
Dlaczego to ma dwadzieścia tysięcy jakichś serduszek, czyli tak jakby chyba lajków, tak? A to mi dobra, to jest jakiś troll, ale komentarze to raczej nie... Czy ja naprawdę muszę mieć konto, żeby poczytać komentarze? Na dół zjedź? O. O, ktoś mądry, przecież on żartuje. Ktoś jeszcze go ogląda? No, dziewięćset siedemdziesiąt osiem osób w tej chwili. Ja przestałam po Snapcrafcie pięć, bo wszystko na live robił. Na czwórce też robię wszystko na live. Tak oglądam najlepszego youtubera w Polsce. O. <laughs> Miło. <laughs> Ja już nie, bo nie mogę słuchać jego gadania. A się Bartuś zdenerwował. Mm. A Bartuś jest jakimś tiktokerem? Tak. Ty, panie, jakie zasięgi tu ma. Czekaj, gdzie ja tu widziałem? Gdzieś tysiąc mi... trzy tysiące mi mignęło. Chyba nieźle. Nie może mnie słuchać. Cztery serducha. Znam ten ból dupy, jak go słyszę, to mnie jakoś tak skręca w środku, nie wiem czemu, ale tak jest. Mm. Matej się denerwujka. No, ale nic nie nagrywa. To mój idol. <laughs> No tak, nie mogę ci dać. <laughs> Tak, bo jest z Kwidzyniu. Jezu, ja... Jak bardzo trzeba być niewykształconym człowiekiem, żeby nie potrafić odmienić słowa Kwidzyn! Tak, bo jest z Warszawiu. Tak, bo jest z Gdańsku. Kurna, serio? To celowo raczej wątpię. On żartuje. No wow. Proszę nie mów, że to na serio. <laughs> Tidzimi lubi masło. Mm. On nie lubi masła. Nieprawda! Jak nie znasz Tidzimiego, to tak będziesz myśleć. Jak ktoś go zna, to wie, że żartuje. Mądry Alan. Ja go oglądałem tylko do Snapcrafta cztery, bo potem to już nie to, bo potem już nie to samo. No kurna! To kogo ja mam słuchać? Ludzi, którzy mówią, że od Snapcrafta cztery to już nie jest to samo? Czy ludzi, którzy mówią, że od Snapcrafta cztery to jest cały czas to samo? No kurna! Ludzie, no to co w końcu Snapcraft to jest cały czas to samo, czy to już jest nie to samo?
Jeju, kochani moi. To ja już nie wiem. Jak nie to samo, on cały czas ma taki sam content. No właśnie. Cały czas robię to samo. <laughs> To jest wasz idol? Jeszcze jak? Ale on śmieszny, po prostu boki zrywać. No, twój stary zabawny. No tak. Naśmiewa się z innych youtuberów, którzy dokładnie tak robią. <laughs> Mam dziwne podejrzenie, spekulacje, że mógł on oszukiwać, aczkolwiek... Nie. <laughs> Aczkolwiek nie posiadam informacji potwierdzających moją poprawność tezy, którą sformułowałem. Wow! Le Mister Profesor, cóż za sformułowanie z tego zdania. Piękna jest tutaj pańska polszczyzna. Niemniej ładnie to określił, szczerze mówiąc. Aczkolwiek nie posiadam informacji potwierdzających moją poprawność tezy, którą sformułowałem. Fajnie to brzmi, serio. Dokładnie, dyplomata. <laughs> Że napisałeś, powinno być bez moją, ale nie oszukiwał. Ja powiedziałem kiedyś, że jeżeli ktoś mi udowodni, że nie wiem, oszukuję jakieś creative, włączam, czy tak jak tutaj, że biorę sobie itemy z creative'a, to wpłacam sto tysięcy, których nawet nie mam, na jakąś organizację charytatywną. A wiecie czemu tak powiedziałem? Bo nikt mi nie udowodni tego, że biorę jakieś rzeczy z creative'a. Tego się nie da udowodnić. Hmm, nie rozumiem, o co chodzi i kto to jest w ogóle. To ten od kopuły i od dramy z Nolifem. Tydzień mi taki youtuber nagrywa tylko Minecrafta. No.
Mam największy level na świecie uczciwie zdobyty.
Czemu mi się to samo włączyło? Co za głupi TikTok. Czekaj, gdzieś tutaj było, że to...
Mam najwięcej netherite'u na świecie uczciwie zdobytego. Jestem po prostu mistrzem. Niesamowitego.
Tik-tak to tik-tak, nic nie poradzisz. No gówno jakieś, ja pierdzielę. <coughs> Ja pierdzielę. Czekaj. Ktoś pisał coś tu. O, on to zrobi dla rozgłosu. No nie, fan Star Wars, ja to zrobię dla beki. Dla żartu, no! Widzę, że Dawek kuma. Tydzień mieszka w moim mieście. Współczuję. Normalnie jest się czym flexować. Ja tylko mówię giga sadzie. To jest jakaś, jakiś slang? Mi... O! tidzimi odpowiedział mi niemiło na komentarz i go nie oglądam, bo Minecraft jest nudny. <laughs> Kurde, kocham ten brak spójności logiki. tidzimi odpowiedział niemiło, to go nie oglądam, bo Minecraft jest nudny. Spoko, takie pytanko, jaka gra według ciebie jest najlepsza na świecie? Liga Legend! Jasne!
Polecam wam tę nową metodę kopania tego netherite'u, bo to jest cudowne. To jest po
Wyciszyłem tak jak mi Dewu poradził. Ja miałem sześć staków bloków bez game moda. No. Ego wybija je, jemu. Ale to żart był. Ironia, wiesz co to takiego? To było półtora roku temu.
Chłopie, to jest żart. Nie popatrz się z tego powodu. Mm, twórca. Mm. No, no. Ale, po, ale mu pan powiedział. Ale mu pan powiedział. Ja jak miałem siedem lat. Miałem siedem lat, jak było jeden szesnaście? Nie, chodziło, że dla beki. A jak byłem mały i grałem w Minecrafta, to robiłem dom z diamond i chyba każdy tak robił. I po... Diament? I połączenie z glowstone'em. Bleh. Będę żygał. Każdy spawn na serwerze w dwa tysiące jedenastym roku. Mieszanka bloków diamentów i glowstone'a. Bleh. Będę żygał. I dlatego go nie oglądam. Dlatego mnie nie ogląda. Nie spodziewałem się, myślałem, że więcej osób nie skuma, że żart. A jest coś takiego tu jak hashtag tidzimi? Czekaj, wpiszę tidzimi, zobaczymy, co jest o mnie na tych... Na TikTokach. Czy idę z im... Czy coś będzie w ogóle? Coś jest. Czytają się wyświetlenia? Chciałem zobaczyć, co jest najpopularniejsze, ale chyba mi nie pokazuje. tidzimi versus drzwi. Ja pierdzielę, sto osiem tysięcy wyświetleń! <laughs> O kurka wodna. sto, tfu, sto osiem tysięcy lajków! Pow masz Alzheimera, tidzimi dwieście I Q. O kurka wodna. tidzimi podaj I P Dream S M P. dwadzieścia tysięcy łapek w górę. Kurna mać. Server kropka com kropka p l. Różne rekordy Polski w Minecraft. Największy level w Polsce, no swego czasu. Kopułę też miałem przez chwilę największą w Polsce. Wszystkie osiągnięcia. Noli. I automat rekord speedrun w Polsce. Ja myślałem, że to co wyskoczyło, to to automat był. To jakiś ten. Jakiś gif. Różne rekordy Polski w Minecraft. Ogromna ilość farm. Nie no, już bez jaj. No już największa kopuła. Byłem przed nią! Albo przed nim, jeszcze przed nim wtedy. Hofik, nawet nie znam. Co to jest Hofik? tidzimi dziura.
Powiedział, że taki ziom, co za młodziaka grał w Minecrafta, będzie dzisiaj robił rap. Mam diamentowy miecz, suko, diamentowy miecz. Mam diamentowy set, suko, diamentowy set. Mam diamentowy chain, suko, diamentowy chain. Jak ty tylko z kopalni, żaden kurwa Cartier. By powiedział, że taki ziom.
Co to za gówno? Co to za gówniana piosenka jakaś? Ja pierdzielę, chyba wyrosłem z rapu, wiecie? Chyba się starzeję. Słuchajcie, bo się nie otrząsłem jeszcze z tego, co przed chwilą usłyszałem. Nie, to rap regresję zaliczył. A. Coraz więcej ludzi zabiera się za rap, którzy nie powinni zabierać się za rap. Okej. tidzimi Funny. To nie ja.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.
I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Nikt nie lubi tidzimiego. <laughs> Ale fajne. O!
Tylko upewnić się, że jest to na, na jednym chunku. Wszystkie bloki poza rodami są blokami szkła. No dokładnie. Dokładnie.
Ojej. Tidzimi na TikToku nawet jest. Serio? Poważnie? Naprawdę? Ojojoj. Sorry za słabe audio.
Ja wpisuję.
Kolejny tidzimi oszukuje.
Efekt give T G B H T dwieście pięćdziesiąt pięć milionów czterysta pierdyliardów na dużo czasu. No i teraz to ja mogę kopać, ludziska. Teraz to ja mogę kopać, ale prędkość.
Czerwona komenda była.
Z taką samą prędkością obsydian będzie mi się niszczył. Świetnie.
Plus jeden, czyli komenda nieznana, bo ma cheaty wyłączone.
Świetnie, no i to
Nie. Tidzimi odkrywa TikToka. Ja pierdzielę! No tego to jeszcze nie grali, nie?